Chodź, Niunia. Ładnie idziemy.
Oj.
Niunia. Czekaj, może sama wstanie, o. Bo tak to zostaw, niech sama wstanie. Chodź, chodź, ładnie wstajemy.
O Boże! Już? No. No coś nie idzie, nie?
Ojoj.
Pomóc? Eh, eh. Jedna noga, druga. Co się tak kręcisz? Powoli, powolutku. No, idziesz. Ja wiem, ty sama, ty sama, ja wiem. Ja chcę sama. O Boże. O Boże, gdzie? No trawę będziesz jadła? No tak, sama idziesz. No też ci nie przeszkadzam. No zaraz ci dowód też wyrobimy, sama będziesz.
<laughs> Jak zeszła.
Gdzie idziesz? Pchamy wózka razem? <laughs> Op!
A papa.
I opa, opa. Sama? Mam pomagać? Pomogę, co?
Jaki pingwinek.
<laughs>
Ja nie
Tylko, tylko kiedy ten moment będzie? No idziemy, nie?
mogę. <laughs> Kiedy się zmęczy, co?
Idziesz z nami? Idziesz, ślicznie idziesz. O baba.
O Boże.
Opa.
Ma bucika tego krzywo jednego.
I opa.